Partnerem programu jest serwis aptekarz kropka p l. Opieka farmaceutyczna. To proste.
Witam, nazywam się Łukasz Waligórski, zapraszam na kolejny program z cyklu Kwadrans z farmacją. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest doktor habilitowana nauk medycznych Agnieszka Neumann-Podczaska. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Gwoli wyjaśnienia musimy jeszcze wyjaśnić, czym pani doktor się zajmuje, chociaż wydaje mi się, że czytelnikom portalu M G R kropka farm takie wyjaśnienie nie jest potrzebne. Pani doktor jest przede wszystkim jednym z czołowych ekspertów w Polsce od opieki farmaceutycznej, współtwórczynią między innymi punktu opieki farmaceutycznej, który funkcjonuje od ponad roku w Poznaniu, chyba jedynego takiego punktu w Polsce, gdzie pacjenci, w tym przypadku seniorzy, mogą udać się do odpowiednio przeszkolonego farmaceuty po pomoc w ocenie farmakoterapii. Oprócz tego pani doktor jest oczywiście współautorką i autorką wielu publikacji na temat opieki farmaceutycznej, a od niedawna też kierownikiem chyba pierwszych i jedynych w Polsce studiów podyplomowych z opieki farmaceutycznej w geriatrii, studiów, które zdaje się, że zbierają bardzo dobre recenzje, bo co jakiś czas w mediach społecznościowych widzę komentarze uczestników, farmaceutów biorących udział w tych studiach, które są bardzo pozytywne i bardzo są zadowoleni z jakości tego szkolenia. Tak więc pani doktor w tym miejscu przede wszystkim gratuluję. Ja natomiast oczywiście chciałbym z panią porozmawiać o opiece farmaceutycznej, ale przede wszystkim o pani udziale w zespole do spraw opieki farmaceutycznej przy Ministerstwie Zdrowia. Ten zespół został zawiązany na początku lipca ubiegłego roku. Mamy doniesienia, że on zakończył już swoje prace, że powstał raport, który mamy wkrótce poznać. No a ja mam nadzieję, że w tej dzisiejszej rozmowie uchyli pani rąbka, rąbka tajemnicy i zdradzi, jak wyglądały prace w tym zespole, no i do jakich wniosków on doszedł. Pani doktor, jak to było, jak wyglądały prace w tym zespole?
Szanowni Państwo, praca w zespole myślę, że była ogromną przygodą, ogromną przygodą merytoryczną, ogromną przygodą, która pokazała, jak bardzo środowisko chce i jest dobrze przygotowane do tego, żeby tworzyć tak naprawdę de novo system. Prace w zespole dotyczyły tak naprawdę każdego szczegółu opieki farmaceutycznej, która jako nowe świadczenie zdrowotne przywoływane przez ustawę z dnia dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego ma wejść do aptek już jako zupełne novum w opiece zdrowotnej w Polsce. A zatem zajmowaliśmy się krok po kroku każdym ważnym elementem, a mianowicie pracowaliśmy nad rodzajem usług, które Naszym zdaniem byłyby najważniejsze jako te, które w naszym systemie opieki zdrowotnej powinny wzorem innych rozwiniętych krajów funkcjonować tak, żeby przynosić największe korzyści, największe korzyści pacjentowi, systemowi, największe oszczędności dla systemu, a zatem wypracowanie poszczególnych usług, sposób ich realizacji wraz z konkretnymi algorytmami i jak to realizować w praktyce. Opieraliśmy się tutaj już na istniejących doświadczeniach, opieraliśmy się na, na tym, co już wiadomo z badań naukowych na temat tego, jak efektywni w Polsce mogą być farmaceuci. Wykorzystywaliśmy między innymi efekty projektu Off Senior, aby dyskutować o tym, co rzeczywiście warto robić i jak robić. Wykorzystywaliśmy też doświadczenia innych krajów europejskich. Dyskutowaliśmy o sposobie finansowania opieki farmaceutycznej, ale ta, także o bardzo technicznych stronach, o tym, jak będzie dokumentowane, jaki system i jakie powiązanie pomiędzy pojedynczą apteką a systemem informatycznym istnieć musi, aby to działało. Rozmawialiśmy o tym, jak farmaceuci komunikować się będą z lekarzami i jak w praktyce realizowana będzie każda z usług. Dyskutowaliśmy też dużo o kształceniu, o tym, kto i na jakiej podstawie certyfikowany i upoważniony będzie do świadczenia poszczególnych usług. A zatem krok po kroku bardzo organiczna praca, która miała przynieść odpowiedź na bardzo konkretne pytanie. Nie było mowy o ogólnikach, a raczej o wskazaniu bardzo konkretnych rekomendacji. One zawarte są w raporcie zespołu, który będzie upubliczniony.
No to może niech zdradzi Pani chociaż odrobinę tego, co znajduje się w tym raporcie, jakie to będą usługi, no i jak farmaceuci już teraz być może mogą się przygotowywać do ich świadczenia.
Jedną z usług, na które zwracaliśmy baczną uwagę, to taka usługa, która zdaniem zespołu stanowiłaby bardzo ciekawe i bardzo zaawansowane novum naszego systemu opieki zdrowotnej. To taka usługa, która jednocześnie najbardziej wynosi farmaceutę jako eksperta do spraw farmakoterapii. To jest usługa przeglądu lekowego. Przegląd lekowy jest elementem, który odzwierciedla się również w ustawie o zawodzie farmaceuty, ale też i bardzo intensywnie nasze prace dotyczyły tego, jak przegląd lekowy będzie miał w aptekach być realizowany, kto będzie jego odbiorcą, kto będzie beneficjentem, ale także dyskutowaliśmy o tym, jak konkretnie, za pomocą jakich algorytmów i jakiej dokumentacji farmaceuci tę tę usługę będą realizować. Pracowaliśmy nad założeniami pilotażu w obrębie przeglądu lekowego. Ta usługa jako najbardziej zaawansowana wejdzie O ile przeprowadzimy pilotaż, ten pilotaż i jego ramy zostały ściśle ustalone. Przegląd lekowy jako ten element kluczowy, który stawia farmaceutę jako eksperta do spraw farmakoterapii, ręka w rękę z lekarzem, dyskutując o tych najtrudniejszych pacjentach, pacjentach wielolekowych, gdzie problemy lekowe tak naprawdę bardzo często sprawiają, że ten pacjent w systemie dalej stwarza bardzo dużo wyzwań. Bardzo dużo wyzwań z poziomu zdrowotnego, bardzo dużo wyzwań z poziomu farmakoekonomicznego, a zatem na pewno szczegółowa analiza farmakoterapii pod kątem umiejętności depreskrypcji leków potencjalnie niepoprawnych, na pewno szczegółowa analiza farmakoterapii pod kątem poprawności samoleczenia, umiejętność rozmowy z lekarzem, ale i z pacjentem. Farmaceuta jako ekspert. Inną usługą, na którą zwracaliśmy szczególną uwagę, była usługa Nowy Lek. Nowy Lek to usługa, której korzenie gdzieś w, funkcjonują w wielu krajach europejskich. To usługa, która tak naprawdę wnosi bardzo dobrą poprawę adherencji pacjenta, te, taką poprawę, która przekłada się dalej na efektywność leczenia, na bezpieczeństwo leczenia, przede wszystkim bardzo mocno jakby podbudowuje tych pacjentów, którzy używają danych substancji leczniczych jako pierwszorazowo, jako pierwszą swoją terapię, ale także ci pacjenci, u których być może dana substancja terapeutyczna lecznicza była używana wcześniej, a dziś używana jest w innej, trudnej postaci leku. Farmaceuta zatem jako ekspert od tego nowego sposobu leczenia, który poświęca czas pacjentowi w ramach usługi, ten czas dedykowany temu konkretnemu lekowi, po to, aby pacjent prawidłowo go stosował, aby nie przerywał terapii, ale również spojrzenie głębiej w leki, które już pacjent dotychczas pobierał, czyli tak naprawdę w te leki, które mogą wchodzić w interakcję z tym nowym preparatem. Wśród innych usług, na które zwracaliśmy uwagę, była na pewno usługa szczepień w aptekach. Szczepienia w aptekach były opisane, są opisane przez zespół wraz ze wskazaniem sposobów realizacji tej usługi, wraz z wskazaniem wszelkiego rodzaju uwarunkowań lokalowych i prawnych niezbędnych do wdrożenia poszczególnych usług. Zresztą to również obszar, nad którym zespół pracował. Wskazanie tych niezbędnych zmian legislacyjnych, które każdą z tych usług wprowadzą. Inną usługą, o której mówiliśmy, była usługa działań profilaktycznych farmaceuty. Farmaceuty jako edukatora, szczególnie w obszarze profilaktyki chorób układu krążenia. A zatem bardzo wiele tych usług, które ewidentnie powodują, że farmaceuta staje się kimś zupełnie inaczej odbieranym przez społeczeństwo niż dotychczas. To tak naprawdę trochę zmiana paradygmatu postrzegania zawodu farmaceuty.
Zdaje się, że jedną z tych usług była także tak zwana recepta kontynuowana. To jest zresztą coś, co jest zapisane w ustawie o zawodzie farmaceuty. Sama ustawa wchodzi w życie szesnastego kwietnia, natomiast zapis o recepcie kontynuowanej szesnastego stycznia przyszłego roku. Czy już wiadomo mniej więcej, jak ta usługa też ma wyglądać, czy zespół o tym dyskutował?
Tak, rzeczywiście. Była to jedna z usług, o której dyskutowaliśmy. Nie wymieniłam jej, bo i, i, i pewną oczywistością była, jako że rzeczywiście już ustawa o zawodzie ją wprowadza i, i wiemy na pewno, kiedy będziemy w aptekach tę usługę realizować. Tak, oczywiście dyskutowaliśmy o recepcie kontynuowanej, dyskutowaliśmy o tym, kiedy i jak farmaceuci będą mogli te recepty kontynuowane wystawiać i w odniesieniu do których pacjentów będzie to najbardziej korzystne. Dyskutowaliśmy o tym, jak odróżnić usługę recepty kontynuowanej od tej sytuacji, która już dziś panuje, która polega na tym, że pacjent otrzymuje po prostu receptę na dwanaście miesięcy od swojego lekarza i jak w tym kontekście korzyści z recepty kontynuowanej wyglądają. Dużą uwagę zwracaliśmy na ogromną korzyść taką merytoryczną tejże usługi, ponieważ w ramach takiej kontynuacji zaznaczonej uprzednio przez lekarza, farmaceuta będzie czuwał nad procesem farmakoterapii pacjenta. W tej terapii przewlekłej, o ile lekarz zaznaczy, że ten pacjent kwalifikuje się do kontynuacji recepty w aptece, jednak mamy ewidentnie przekonanie, że ten pacjent prowadzony będzie pod większym nadzorem merytorycznym, bo gdzieś nie ucieknie sytuacja, kiedy na przykład pacjent stosujący leki hipotensyjne, pacjent starszy, być może dobierając w samoleczeniu inne preparaty O T C, które dają mu w interakcji z lekami przeciwnadciśnieniowymi, na przykład spadek ciśnienia tętniczego, nie ucieknie ta sytuacja, w której on nie będzie objęty nadzorem. Innymi słowy, wtedy też przy kontynuacji farmaceuta zawsze dopyta i na to zwracaliśmy baczną uwagę, o sytuację, o to, jak wyglądają pomiary ciśnienia, czy nie ma nowych objawów, a zatem ja się bardzo cieszę z usługi recepty kontynuowanej, bo ona wprowadza większy nadzór nad przewlekłą farmakoterapią, szczególnie w odniesieniu do pacjentów starszych, gdzie każde zawahanie, każda zmiana w farmakoterapii wprowadzona przez pacjenta, o której po prostu lekarz nie wie, może nieść zmianę w jego reakcji na lek przepisany wcześniej i może to wymagać dialogu i zmiany tego leczenia. A zatem tu farmaceuta na pewno intensywniej dopilnuje tego, żeby te terapie były bezpieczniejsze, te długie terapie. A zatem ta usługa teoretycznie techniczna i nietrudna, moim zdaniem niesie bardzo dużo.
Myślę, że pytanie, które sobie w tym momencie zadaje wielu widzów, to pytanie o finansowanie opieki farmaceutycznej. Myślę, że na pewno o tym była mowa. Do jakich konkluzji, do jakich rozwiązań związanych z finansowaniem, z płaceniem farmaceutom za świadczone przez nich nowe usługi, nowe serwisy była mowa. Jak to będzie wyglądało? Kto będzie za to płacił?
Myślę, że najważniejszą rzeczą, która powinna wybrzmieć, to, to, to ta sprawa dotycząca tego, że opieka farmaceutyczna będzie usługą finansowaną, że nie ma mowy o tym, żeby dołożyć farmaceutom obowiązków, obowiązków, które polegają jednak na dłuższym czasie, który potrzeba jest spędzić z pacjentem, na tej sytuacji, kiedy farmaceuta odchodzi do pokoju konsultacji i spędza czterdzieści minut, godzinę z pacjentem, w zależności od usługi i ta, te usługi nie są wynagradzane. A więc meritum to na pewno w oparciu również o dotychczasowe nasze obserwacje za tę usługę trzeba zapłacić. Myślimy o finansowaniu z poziomu N F Z. Dyskusje dotyczyły finansowania z poziomu N F Z, finansowania na podstawie umów zawartych pomiędzy aptekami a Narodowym Funduszem Zdrowia. W umowach tych dyskutowaliśmy o wyraźnym udziale farmaceuty jako tego warunku sine qua non dla możliwości świadczenia przez aptekę opieki farmaceutycznej. W zasadzie przez tego farmaceutę, który certyfikat do świadczenia poszczególnych usług będzie posiadał. A zatem widzimy tu też taką możliwość bardzo dobrego w moim odczuciu upgrade'u merytorycznego środowiska, czyli usługi nie będą obowiązkowe, usługi będą dobrowolne do ich świadczenia i uzyskania finansowania z, ze środków publicznych upoważniał będzie jednak certyfikat. A zatem nie każdy farmaceuta, myślimy o różnych poziomach kształcenia i ta dyskusja bardzo mocno dotyczyła różnych poziomów kształcenia i tego, w jaki sposób te certyfikacje prowadzić będziemy. Dyskutowaliśmy w kontekście finansowania o zasadzie fee for service, czyli o opłacie za konkretnie świadczoną usługę. Oczywiście jest to wszystko jeszcze w toku ustaleń i nie mamy jasności, natomiast taka była rekomendacja zespołu, aby certyfikowany farmaceuta, pośrednicząc w pewien sposób, czy będąc integralnym, integralną osobą w ramach tejże umowy podpisywanej przez aptekę z N F Z-em, mógł świadczyć w tejże aptece usługę. Ale dyskutowaliśmy też o innych formach świadczenia opieki farmaceutycznej. Być może przecież nie wszystkie apteki będą zainteresowane, aby zmienić profil działalności Dołożyć usługę, a zatem przeorganizować też i pracę przy pierwszym stole, odsunąć farmaceutę do pokoju konsultacji, a w tym czasie zaangażować inny personel przy pierwszym stole. A, a zatem dyskutowaliśmy o modelach, które funkcjonują w Wielkiej Brytanii, które funkcjonują na świecie, o modelach świadczenia indywidualnych praktyk opieki farmaceutycznej na podstawie indywidualnych umów farmaceutów z N F Z-em. To w moim odczuciu też byłoby niezwykle dobre merytorycznie, co pozwoliłoby też farmaceutom czasem, a może często nawet w oderwaniu od apteki świadczyć tę usługę, być może w, w D P S-ie, być może w gabinecie, w poradni, gdzie pacjenci mogliby ci z ciężką wielolekowością na zasadzie świetnej współpracy z lekarzami rodzinnymi, bo muszę powiedzieć, że w pracach naszego zespołu uczestniczyli też przedstawiciele lekarzy rodzinnych i jest bardzo duży przyklask dla działań, jest duże zrozumienie dla tego, co farmaceuci w system opieki zdrowotnej chcą wnieść i to rozumienie, które nie polega na, na, na jakiejś obawie, która gdzieś mogłaby powstawać w niektórych umysłach o tym, że farmaceuta coś odbiera, a raczej ewidentnie kształtuje się ten obraz eksperta, który na zasadzie bardzo dobrej współpracy tych dwóch dziedzin będzie funkcjonował. A zatem także mowa o indywidualnych praktykach farmaceutycznych, które pozwoliłyby znów jednak tym farmaceutom legitymującym się odpowiednim certyfikatem świadczyć odpowiednie usługi. Te, które wybrane zostaną przez Ministerstwo Zdrowia, na ten wybór czekamy. Tak jak wspomniałam, te bardziej zaawansowane usługi wymagać będą na pewno pilotażu, a zatem także bez obaw środowisko nie będzie nagle skonfrontowane z czymś zupełnie nowym, co do czego nie wiadomo jak postąpić. Tak naprawdę w pewien sposób prace zespołu się zakończyły lub też zakończą z ostatnim dniem lutego według zarządzenia ministra zdrowia, ale traktujemy to tak naprawdę jako początek nowej pracy, nowej pracy, która już bardzo dokładnie zdefiniuje to, co w obrębie poszczególnych pilotaży musi się zadziać, żeby farmaceutom było łatwiej wejść w to nowum, w to nowum, w ten zupełnie nowy obszar funkcjonowania farmacji.
Jeszcze mam jedno pytanie dotyczące tego finansowania. Czy pojawiały się w tych dyskusjach wątki wprowadzenia tych usług na rynek komercyjny, czyli możliwość świadczenia przez farmaceutów, przez apteki usług w ramach opieki farmaceutycznej, ale w taki sposób, aby pacjenci sami za nie płacili w aptekach?
Tak, ten wątek współpłacenia również pojawił się. Pojawił się w odniesieniu do niektórych usług, na przykład w odniesieniu do usługi szczepienia w aptekach. Ten wątek pojawiał się być może w kontekście również tych pacjentów, którzy chcieliby częściej podlegać możliwości skorzystania czy, czy skorzystać z możliwości przeglądu lekowego. Innymi słowy, w ramach finansowania ze środków publicznych zawęzimy tę możliwość do określonego czasu w roku i określonej częstotliwości skorzystania z usługi przegląd lekowy. Natomiast o ile sytuacja pacjenta, na przykład nagłe zmiany w farmakoterapii albo jego nowa sytuacja kliniczna i takie poczucie, że potrzeba jest nowej rozmowy z farmaceutą, rzeczywiście pojawiały się wątki współfinansowania ze strony pacjentów. Wtedy, kiedy po prostu chcą dodatkowo zapisać się do takiej usługi, będą wtedy mogli wybrać farmaceutę, do którego będą przychodzić i realizować daną usługę i rzeczywiście te apteki jednolicie, w ramach których dany farmaceuta pracował będzie, być może będzie migrował pomiędzy aptekami, to jednak tam, gdzie dany farmaceuta certyfikowany, tam będzie ta możliwość dla apteki informacji, jednolitej informacji, żeby nie łamać zakazu reklamy apteki, jednolitej informacji o tym, że ta usługa będzie finansowana. A zatem farmaceuci ewidentnie będą determinowali tych pacjentów, którzy przyjdą do nich, do miejsca, w którym oni w danym momencie praktykują.
To już na zakończenie może podsumujmy, na jakim etapie teraz jesteśmy. Zespół praktycznie skończył swoje prace, powstał raport. No i rozumiem, że teraz od Ministerstwa Zdrowia zależy, co wybierze z tego raportu i co tak naprawdę zostanie wprowadzone.
Tak jest. Czekamy w tej chwili na upublicznienie raportu. Mam nadzieję, że, że wszyscy Państwo niebawem raport będziecie mieli w rękach, będziecie mogli szczegółowo zatem przyjrzeć się wszystkim zapisom. Raport jest długi, bardzo treściwy, ale też, co bardzo cieszy, niezwykle, niezwykle merytoryczny, niezwykle konkretny. Nie ma mowy o ogólnikach, a raczej o bardzo konkretnych wskazówkach. Tak. Czekamy rzeczywiście na wybór usługi. Czekamy na wybór usługi, która będzie tą pierwszą, oprócz recepty kontynuowanej, co do której już wiemy, że, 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 że się stanie i wiemy, kiedy się stanie. To czekamy na wybór tej usługi, która jako pierwsza będzie zaproponowana do finansowania i wtedy będziemy gotowi do pilotażu. Zespół skończył pracę formalnie, natomiast my w ramach naszej współpracy w obrębie zespołu cały czas pracujemy. Pracujemy nad kanwą pilotaży, chcemy być gotowi już teraz, kiedy minister powie, która usługa ma wejść, chcemy być gotowi mieć konkretne narzędzia, które zaproponowane pozwolą szybko i dynamicznie posiadać grono farmaceutów, którzy będą w ramach pilotażu testować daną usługę, dawać nam też i feedback, ten ważny od farmaceutów, na ile to jest praktyczne, na ile zdaje egzamin w warunkach po prostu codziennej pracy.
Tu liczę na farmaceutów, którzy już teraz legitymują się. Za chwilę pierwsza edycja studentów studiów podyplomowych będzie na rynku po trudnym egzaminie, po egzaminie praktycznym, dyskusyjnym, na bazie przypadków, dyskusji z lekarzem i farmaceutą i stopniowo ta, to grono się buduje. A zatem myślę, że mamy gotowych farmaceutów, gotowych do tego, żeby stanąć do proponowanych przez nas testów i pilotaży.
Pani doktor, bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Moim Państwa gościem była doktor nauk medycznych, habilitowana nauk medycznych Agnieszka Neumann-Podczaska. Bardzo dziękuję.
Partnerem programu jest serwis aptekarz kropka p l. Opieka farmaceutyczna. To proste.